Rozmowa poranka.
Gościem rozmowy poranka jest Marek Piechniczek, szef anteny Radia eM. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam bardzo serdecznie.
Od poniedziałku mamy letnią ramówkę Radia eM. Dużo zmian?
No sporo zmian. Mam nadzieję, że Państwo już troszkę się zapoznaliście z tym, co mamy nowego dla Państwa na lato wczoraj. A jeśli nie, to dzisiaj się można zapoznać. No przede wszystkim, tak jak chcieliśmy bardzo w związku z Euro i z Igrzyskami Olimpijskimi, to będzie sportowe lato na antenie Radia eM. My będziemy Państwa zachęcać do tego, by odkrywać sport także dla siebie, tak żeby zrobić coś dla siebie, dla swojego zdrowia, dla swojej kondycji, bo to nie jest tak, że ktoś ma x tam lat i myśli sobie, a nie, to tam moja jedyna aktywność, no to ewentualnie spacer po bułki o poranku. Nie, można dostosować do wieku również swoją aktywność i do tego będziemy zachęcać. Będziemy odkrywać przed Państwem również dziwne dyscypliny sportowe. Będziemy również polecali dyscypliny olimpijskie dla wszystkich, bo i takie są przecież. No i będziemy w ramach sportowego lata, które to sportowe lato głównie w naszym przedpołudniowym programie Więcej Słońca, będzie także okazja do tego, by porozmawiać z mistrzami, olimpijczykami, tymi, którzy kiedyś zdobywali medale dla Polski. Oczywiście będziemy także o historii sportu rozmawiać, będą triumfy, upadki, o tych wszystkich legendarnych momentach w historii polskiego i światowego sportu, które nas wzruszały, które powodowały, że serce rośnie, też będziemy mówić. Więc tak, sportowe lato to przede wszystkim.
Ale nie tylko sportowe i nie tylko sportowe pod względem takim męskim, bo myślę, że wielu kobietom może być, ale no, takie euro, igrzyska, bo będziemy mówić też o zdrowym stylu życia, o nawodnieniu, właśnie o diecie, czyli jak też ogólnie poprawić swój dobrostan.
Hmm. A otóż to. Tak jest, bo chcemy, żebyśmy my wspólnie razem z Państwem to lato właśnie poświęcili na to, by, by swoje zdrowie, by swoje ciało podreperować, ale oczywiście to jest Radio eM, więc u nas musi być równowaga między ciałem i duchem. Dla ducha też mamy strefę ducha i mnóstwo propozycji w naszym wieczornym paśmie po godzinie dwudziestej i po dwudziestej pierwszej. Oprócz tych audycji, które Państwo znacie, jak między innymi Bez obrazy czy Dobry Tytuł, będzie także czas na to, by posłuchać tych, którzy bardzo mocno doświadczyli Pana Boga, który bardzo mocno zadziałał w ich życiu. To w poniedziałki po dwudziestej bardzo serdecznie zapraszam do słuchania audycji Bóg nie umarł. A także, także w tym naszym wieczornym paśmie będziemy opowiadać o księdzu Jerzym Popiełuszce. Ludzi zdobywa się otwartym sercem. Zresztą na naszej antenie także przed piątą trzydzieści i przed dwudziestą trzecią trzydzieści mamy takie specjalne perełki dla Państwa, mianowicie wyłowiliśmy Różnego rodzaju myśli z nauczania księdza Jerzego Popiełuszki. Czyta te myśli znany aktor Adam Woronowicz, który wcielił się zresztą w rolę księdza Jerzego w popularnym przed laty filmie. Będziemy podróżować oczywiście, bo to jest lato, więc będzie też okazja do tego, by przyjrzeć się wszystkim urokom Włoch. To we wtorki po dwudziestej pierwszej, dziś premierowy odcinek audycji Podróże po Włoszech. A jeżeli chodzi o niedzielę, no to w niedzielę też propozycja do podróżowania no, sercem, duchem, no i do pomagania również nowa audycja po dziesiątej piętnaście na naszej antenie. To będzie audycja w stronę Afryki. No tytuł mówi wszystko, a audycję tę poprowadzą ludzie, którzy Afrykę no, bardzo kochają. Krzysztof Błażyca, nasz redakcyjny kolega, on, powiem Państwu, to w zasadzie wydaje mi się, że on dwa tygodnie w miesiącu jest w Afryce, a dwa tygodnie <laughs> jest tutaj w redakcji, pracując po sąsiedzku w redakcji gościa i małego gościa.
Też mi się tak wydaje. <laughs>
No i właśnie o tej Afryce, o tych tajnikach, o tych tajemnicach, o tym pięknie Afryki będą Państwu co niedzielę opowiadać. A jeśli Państwo macie dzieci, no to i zastanawiacie się, co im polecić dzieciom do czytania w czasie letnim wakacyjnym, to polecam również naszą nową niedzielną audycję, która się nazywa bardzo, myślę, uroczo Książkaścik o godzinie dokładnie dziewiątej trzydzieści. Będziemy właśnie się starali przedstawić takie propozycje. Dużo dobrej muzyki, piosenek wakacyjnych, będą studia plenerowe, oczywiście też związane ze sportem. No to, to takie nasze propozycje. Między innymi oczywiście.
No właśnie chciałam o to zapytać, bo Radio eM to strefa ciała, strefa ducha, no i strefa dobrej muzyki. Jakie audycje y, wieczorne możemy włączyć?
Z takich nowych muzycznych audycji to już dzisiaj, to, to będzie reklama, taka autopromocja, bo <laughs> dzisiaj po dziewiętnastej nowa audycja Piosenki z ekranu, która zastąpiła muzykę z Kasprzaka.
No, ja wiem, ja słyszałam. <laughs>
To będą piosenki z filmów, piosenki oscarowe, ale także piosenki z seriali telewizyjnych, tych starych polskich, znakomite kompozycje pana Korzyńskiego od chociażby, ale nie tylko, bo także sięgniemy po te, te, te nowe e, produkcje, które są popularne w serwisach streamingowych i tam też jest dużo dobrej muzyki. Młodzi starzy to w czwartek nowa propozycja, bo e, panowie z górnej półki odpoczywają przez wakacje. E, to Robert Pasja zaprasza. E, będzie połączenie, miks starej i nowej muzyki, a może inaczej. Jak młodzi muzycy korzystają z doświadczeń starych muzyków. O tak właśnie. Będzie także muzyka w podróży, to Krzysztof Opara będzie w piątek podróżować z Państwem. No, to między innymi te audycje.
To zostawmy taki lekki niedosyt, a o reszcie opowiemy za chwilę.
A właśnie.
Gościem rozmowy poranka jest Marek Piechniczek, szef anteny Radia eM. Wiemy już, że wakacyjne Radio eM to strefa sportu, strefa ciała, strefa ducha, oczywiście muzyki. Cały zespół pracuje na, su- na sukces, ale do tego zespołu można też dołączyć.
Oczywiście Państwo mogą dołączyć i wesprzeć Radio eM. My już od kilku miesięcy Mamy w serwisie Patronite swój profil i w ten sposób prosimy Państwa o wsparcie naszych działań. No także to wsparcie jest potrzebne, by radio mogło normalnie funkcjonować w dzisiejszych no, trudnych czasach. Już kilka razy z, z tego miejsca mówiliśmy o tym, że ten tort reklamowy do podziału no, dzieli się na bardzo dużo kawałków, więc takie stacje lokalne, regionalne, jeszcze katolickie jak nasza, no to ten mały kawałek tylko z tego tortu mogą sobie uszczknąć. A koszty funkcjonowania radia cały czas rosną. Państwo wiedzą doskonale też po, po swoich rachunkach.
Rachunkach.
Tak, oczywiście, jak to wszystko wygląda. Więc dlatego prosimy Państwa o wsparcie właśnie między innymi w serwisie Patronite, patronite kropka pl ukośnik Radio eM. Ale to jest tak, że Państwo właśnie mogą dołączyć do, do, do tego naszego radiowego zespołu, do tej naszej radiowej rodziny dzięki takiemu regularnemu wsparciu. My te pieniądze przeznaczamy na utrzymanie naszego nadajnika, na, na funkcjonowanie tego nadajnika. No to są naprawdę spore koszty.
Jaki to jest koszt? Może powiedzmy.
To jest no, około czterdzieści tysięcy miesięcznie. W związku z powyższym te koszty są ogromne. Do tego dochodzą inne koszty oczywiście. Prąd, prawa autorskie za odtwarzanie muzyki, koszty pracownicze. Państwo to doskonale wiecie i wielu z Państwa to rozumie i za to dziękujemy. Wspierają nas Państwo regularnie. Choćby taka najmniejsza kwota, ale regularna jest dla nas ważna. Właśnie po to, żeby gdy przychodzi lato, żebyśmy mogli zaproponować także nowe audycje. Gdy przyjdzie jesień, żebyśmy mogli zaproponować nowe audycje od właśnie września. To jest ważne. Mamy też swoje potrzeby, o których chcemy Państwu powiedzieć głośno i, i, i jasno. Sprzęt się zużywa, niestety. No, modernizacja sprzętu, modernizacja konsolety od chociażby, to jest dla nas obecnie priorytet. No ale nie ukrywamy, że no, tych pieniędzy musi być nieco więcej z serwisu Patronite, więcej Państwa wsparcia, żebyśmy mogli tego dokonać.
Żebyśmy mogli grać jak najpiękniej i jak najdłużej dla naszych słuchaczy.
No właśnie, otóż to. Mamy także w planach, to Państwu zdradzimy, wymianę programu do układania muzyki. Zdradzimy takie tajniki może, że to jest tak, że oczywiście Darek Żbikowski dba o to, by ta muzyka była jak najlepsza, no ale musi mu pomagać w tym oczywiście program odpowiedni, który wszystko sprawdzi, żeby piosenki się nie powtarzały, żeby nie leciały o tej samej porze. To są wszystko ważne rzeczy. Ten program, który mamy, użytkujemy już od wielu lat, nie ma już wsparcia technicznego, więc postanowiliśmy również i tutaj w ten sposób nieco zadziałać. No ale potrzebujemy Państwa wsparcia, Państwa regularnych wpłat w serwisie patronite kropka p l. No nie za darmo, bo my chcemy się rozwijać, tak, Kasiu, no tak.
Właśnie, bo to nie jest tak, że my tylko o coś prosimy.
Ja przepraszam, bo ja tak mówię.
No tak mówisz, mówisz, a ja już tu się cała wyrywam, drodzy Państwo, bo to nie jest tak, że my prosimy tylko o pomoc, ale my też dajemy coś od siebie.
Chcemy dać więcej. A nawet więcej chcemy dać.
Mamy różne propozycje. Ci z Państwa, którzy już regularnie nas wspieracie, ci z Państwa, którzy zaglądaliście na patronite kropka pl ukośnik Radio M, to wiecie doskonale, że mamy poszczególne progi w poszczególnych progach, no, na przykład gadżety Radia eM, na przykład dostęp do audycji również archiwalnych. Ostatnio właśnie patronów zapytaliśmy o to, czy była jakaś taka audycja, za którą tęsknią i którą chcieliby otrzymać.
Za którą tęsknicie.
No i właśnie ostatnio wypowiedzieli się w serwisie Patronite nasi patroni. No i udostępniliśmy wszystkie odcinki Jezusa z Nazaretu Romana Brandstaettera, znakomite słuchowisko, czyta Mirosław Neinert kiedyś na naszej antenie. Więc takie różnego rodzaju bonusy dla Państwa. Również Dzień Patronów w tym roku odbył się po raz pierwszy. My absolutnie nie chcemy dzielić słuchaczy na tych lepszych i gorszych. Dla nas wszyscy są ważni, oczywiście, ale no, chcemy jakoś odwdzięczyć się także tym, którzy również ze swojego portfela wyciągają te dwadzieścia trzydzieści złotych co miesiąc, żeby nas wspierać, więc dla nich też chcemy przygotować różnego rodzaju niespodzianki i między innymi ten Dzień Patrona, czyli możliwość spędzenia dnia w radiu.
Wszyscy są wspaniali.
Będziemy takie organizować raz w roku.
Którzy też chcą mieć wpływ na to, jak radio brzmi, bo mogą wybierać na przykład artystów, no, którzy są częściej grani.
No tak, oczywiście. Tak jest. W serwisie Patronite też co tydzień proponujemy konkursy z nagrodami, więc w ten sposób chcemy się również odwdzięczać tym, którzy nas regularnie wspierają. No i tak o pieniądzach to się mówi bardzo trudno. Dżentelmeni o pieniądzach nie rozmawiają, znamy to doskonale, no ale sytuacja jest jaka jest, proszę Państwa. Żebyśmy się utrzymali na rynku radiowym, potrzebujemy Państwa wsparcia w serwisie Patronite, patronite kropka pl ukośnik Radio M. Proszę się zapoznać, proszę przemyśleć, proszę przedyskutować z mężem, z żoną, no i, i może, może zdecydować, że chcą Państwo dołączyć do tych, którzy no, no budują to radio, jakże ważne chyba mimo wszystko, tak nieskromnie dodam, na tej mapie radiowej Górnego Śląska, radio lokalne, regionalne, radio katolickie.
E, powiedziałeś o kilku powiedzeniach, to może ja to tak przewrotnie skomentuję, że mówi się, że pieniądze lubią ciszę, ale nikt w radiu ciszy nie lubi, także jeszcze raz prosimy o wsparcie.
Pięknie to powiedziałaś.
Bardzo za nie dziękujemy, bo tutaj naprawdę każda złotówka ma znaczenie, bo grosz do grosza i się uzbiera.
I tak dalej. Tak, my tak przysłowiami dzisiaj.
<laughs> Dokładnie. Gościem rozmowy poranka był Marek Piechniczek, szef naszej anteny. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo. Dobrego dnia, Semku.
Radio eM sto siedem i sześć F M.